No i pracowałam właśnie w Knivsdalu, w fabryce, do której Polak, który w czasie, kiedy odchodziłam pierwszym razem, powiedział, że absolutnie mnie nie przyjmą, żebym nawet nie próbowała, bo nie jestem tu mile widziana. Pan tłumacz. Gdzie się okazało, że gdy zadzwoniłam, szef wcale nie robił problemu. Powiedział, nie ma sprawy, przyjedź. Dostałam wtedy mieszkanie na hotelu robotniczym, więc dużo nie płaciłam. Fajnie, czysto, miło. Ale po 4 miesiącach, nie, wrzesień, ja przyjechałam, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, 6 miesięcy. Oczywiście też imprezowałam i to ostro, ale imprezy nie miały nic wspólnego z pracą, tu nigdy nie nawaliłam. Okazało się, że po prostu sprawy prywatne spowodowały, że po prostu mi podziękowano. Ze względu na to, że moja mama miała konflikt z Islandczykiem, z którym była, ponieważ ją zdradził, okradł nas z pieniędzy, które moja mama miała z Polski, z mieszkania. Wszystko jej zabrał. Nie oddał jej tego, więc ona tam po prostu go mocno wyzywała i tak dalej. Ukradł, związał się z Polką. Dziś ta para ma już dom, tak, tutaj niedaleko, mieszka koło Keflawiku. Także tak naprawdę mają dom dzięki naszemu mieszkaniu. No, także życzę tym ludziom powodzenia, karma wraca. Ja jedynie zawsze miałam całe życie żal do mojej mamy, że sprzedała to mieszkanie i sprzedała jeszcze jedno mieszkanie. I tak naprawdę nie zainwestowała na Islandii, bo właśnie inwestowanie w coś jest bardzo ważne. Zwłaszcza w mieszkania. Oczywiście nie róbcie tego w tej chwili, mamy bardzo zły moment na Islandii, jeśli chodzi o jakiekolwiek inwestycje tego typu mieszkaniowe. Islandia po prostu w tej chwili jest przed bardzo poważnym kryzysem. Zaczynają się przygotowania, jeśli chodzi, zobaczcie, o protesty w związku właśnie z czynszami. Sami wiecie, my tu mieszkamy, to sami wiecie, ile każdy z nas płaci, jak to szybko rośnie, jak inflacja to zabija. Zbiera zboże, rząd nic nie robi. Premier, który jest znienawidzony, okradł nieraz cały kraj, znowu sobie powrócił do premiera, po prostu wymieniają stołki i ludzie w tej chwili są oburzeni i mam nadzieję, że na Austurvöllur, czyli pod parlamentem, niedługo będą protesty, aby nam się wszystkim lepiej żyło i każdy mógł mieć mieszkanie chociażby na wynajem w logicznej, ludzkiej cenie.